Znajdujemy się w sklepie Martes Sport, gdzie będziemy rozmawiać o odzieży outdoorowej, czyli takiej, którą możemy zabrać na bliższe i dalsze wędrówki. Właśnie. Zaczynając od początku, czyli od tego, co możemy założyć na górę.
Na górę. W tym momencie mamy sezon jesienny, zaczniemy już się trochę chłodniejsze dni. Przydałaby się jakaś odzież już troszeczkę grubsza, niżeli jakieś zwykłe t-shirty. Proponowałbym w tym momencie soft shell, tkanina, która jest to na polarze, która daje ciepło, zachowuje wiatroszczelność, jak i również wodoodporność. Przy, przy tym ma również dobre parametry oddychalności, także para wodna wytworzona przez organizm wydostaje się na zewnątrz, dzięki czemu mamy uczucie sucho. No i daje naprawdę dobry komfort, jeżeli chodzi o wiatr, super sprawuje się na rower, jakieś wędrówki, tego typu rzeczy.
W bluzie czujemy się, mamy poczucie ciepła, nie przepuszcza ona wiatru, czyli możemy ją zabrać wszędzie tam, gdzie będziemy chcieli pewnie, tak?
Tak, no takie niespodziewane warunki atmosferyczne, jak mamy teraz w kraju, zacznie się właśnie jesień, deszcze nie, nie robią problemu, wiatr spokojnie zablokuje, daje nam to naprawdę dobry komfort cieplny.
Odzież outdoorowa może się wydawać, że nie jest aż tak powiedzmy kobieca, ale tutaj widzimy, że wręcz przeciwnie, wszystkie kolory, które kobiety uwielbiają.
Jak najbardziej. Jak najbardziej dużo różów, fioletów, e, jakieś tam odcienie również błękitu, wszystko co panie lubią najbardziej.
Czyli nawet w odzieży outdoorowej możemy w stu procentach zachować swoją kobiecość.
No jak najbardziej.
Górę już mamy, a co z butami?
Butami możemy dobrać różnego rodzaju obuwie, zależy jakie mamy warunki. Mamy obuwie całoroczne, czyli takie, które nie jest docieplane, ale chroni przede wszystkim kostkę przed skręceniem przy takich górskich wędrówkach i ochrania stopę oraz zapewnia jej wodoodporność. Później mamy, przechodzimy już w wersję obuwia zimowego, lekko docieplanego, wyższym, wyższym wiązane. Mamy obuwie ze skóry, nubuku, również jakieś takie syntetyczne tkaniny też się znajdują. Ważne, żeby but był wytrzymały, a jednocześnie lekki, żeby nie sprawiał dużo wagi, dużo problemów podczas chodzenia. No i chroni przede wszystkim nam kostkę, to jest najważniejsze przy, przy dłuży, długich wędrówkach, zwłaszcza górskich.
No właśnie, mamy buty, które są niższe i wyższe, tak?
Mhm, tak, dokładnie. Te wyższe są przeznaczone do właśnie wspinaczki jakiejkolwiek, jakichś wędrówek takich gdzieś na szczyty. Niskim obuwiem, no i zawsze klienci szukają czegoś niskiego, wygodnego, żeby to wiadomo było przewiewne, ale zazwyczaj takie buty odradzam, zwłaszcza jeżeli ktoś chce wspinać się na nasze, powiedzmy, Tatry, to mogę pozostawić to zawsze. Mówię tak, że klient może sobie w tym pochodzić po Krupówkach, nigdzie dalej. Znaczy nie ma, nie ma problemu, nie ma potrzeby zaryzykować własnego zdrowia. Zawsze polecam obuwie z wysokim, z wysokie za kostkę.
No właśnie, może Pan powiedzieć, co tutaj znajduje się za nami, jakie to jest obuwie?
W tym momencie mamy obuwie, jeżeli chodzi o takie całoroczne, obuwie tutaj high-techa. Jak mówiłem, nie jest ono docieplone, tutaj reguluje się ciepło poprzez grubość skarpety. Zawsze trzeba wziąć sobie troszkę luzu, żeby, do, żeby wybierając takie obuwie. I ono głównie chroni nam Jest wysokie, chroni sto-, kostkę, zazwyczaj tutaj, w tym miejscu, tak? Podeszwa. Podeszwa jest bardzo ważna, zwłaszcza bieżnik. Jeżeli chodzi o wędrówki, musi być dość solidny, żeby się trzymał na wierzchni. Podeszwa musi być dość twarda, żeby też nie, nie czuć całej grani pod stopą. Najlepsze tworzywo na buty skóra. Nic lepszego nie znajdziemy, nie, nie, przy dobrym zapastowaniu i konserwacji posłuży naprawdę kilka lat. Ewentualnie później mamy już obuwie trochę bardziej na sezon już jesienno-zimowy. Tu model Eco już z membraną gore-texową, czyli już taka najwyższa możliwa wodoodporność, jeżeli chodzi o, o, te, o to jest taki już Rolls Royce wśród membran. <laughs> E, tu już mamy skórę z jaka, czyli bardzo solidną, grubą, naprawdę, naprawdę buty nie do zdarcia. Na wszelkie warunki polecam.